Większość tych ofiar zginęło przez zastrzelenie. Ciała pochowano w zbiorowej mogile, tej, która znajduje się za nami. W grobie znalazło się czterdzieści dwie ofiary, dwadzieścia sześć kobiet i szesnastu mężczyzn. Wielu z nich to młodzi chłopcy i młode dziewczęta. W telegramie z dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dowódca posterunku policji zameldował o pochowaniu na miejscowym cmentarzu trzydziestu dziewięciu ofiar i wyszczególnił dwadzieścia pięć numerów obozowych należących do więźniów obozu Auschwitz. Pochowani w mogile zbiorowej. W trakcie pracy badawczej zdołano ustalić według numerów obozowych wyszczególnionych w telegramie, że większością ofiar byli Żydzi przywiezieni do obozu z Polski, Węgier, Czechosłowacji i Holandii. W zbiorowej mogile spoczywa co najmniej szesnastu Żydów i czterech Polaków. Spośród Żydów udało się rozpoznać Wola Sandor, więźnia o numerze obozowym B sześćdziesiąt jeden czterdzieści trzy, szesnastoletniego chłopca z Węgier. Erszozona Cohen Israel, więźnia o numerze obozowym dziesięć dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, mężczyznę w wieku lat pięćdziesięciu pięciu pochodzącego z Lublina w Polsce. Gejzera Zweibel, więźnia o numerze obozowym osiemdziesiąt osiemset szesnaście, w wieku lat trzydziestu trzech, z Polski. Spośród Polaków natomiast zostali rozpoznani Balbina Kruk, więźniarka o numerze obozowym osiemdziesiąt trzy dziewięćset dziesięć, w wieku lat pięćdziesięciu trzech, wywieziona do obozu z Warszawy po klęsce Powstania Warszawskiego. Józef Jankowski, więzień o numerze obozowym trzynaście pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć, pochodzący z Łodzi. Mężczyzna o nazwisku Fogel o numerze obozowym piętnaście sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć, pochodzący ze Śląska. Oprócz powyżej wymienionych osób pochowano w zbiorowej mogile pięciu więźniów obozu Auschwitz, których numer obozowy jest nam znany, oraz siedemnaście ofiar, o których nie mamy żadnej informacji. Cześć ich pamięci. drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odbyła się na tutejszym cmentarzu uroczystość ku czci pochowanych tu ofiar. Z inicjatywy mieszkańców ustawiono nagrobek na zbiorowej mogile i młodzież szkoły podstawowej w Miedźnej utrzymuje go w pamięci po dzień dzisiejszy. Należy podkreślić szlachetną postawę mieszkańców Miedźnej i okolicznych miejscowości, którzy z narażeniem własnego życia zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku udzielali pomocy więźniom Auschwitz zbiegłym z kolumn Marszu Śmierci.
ויקי רגב, חברת משלחת Bezeq, תקרא את שירה של המשוררת זלדה, לכל איש יש שם.
Wiki Regew, członek delegacji Bezeq, przeczyna, przeczyta wiersz poetki Zeldy Każdy człowiek ma swoje imię.
לכל איש יש שם מאת זלדה.
לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הארי. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. לכל יש איש יש שם שנתנו לו חטאיו ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה ונתן לו עיזבונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו ליבו.
Każdy człowiek ma swoje imię. Każdy człowiek ma swoje imię, nadane mu przez Boga i ogłoszone przez ojca i matkę. Każdy człowiek ma swoje imię, które rysuje jego postać, sposób ubierania się i uśmiech. Każdy człowiek ma swoje imię, pochodzące ze ścian rodzinnego domu, imię, które nadały mu gwiazdy, ludzie bliscy i sąsiedzi. Każdy człowiek ma swoje imię, w którym kryją się słabości i grzech. Każdy człowiek ma swoje imię, nadane przez ludzi kochających go i przez wrogów. Każdy człowiek ma swoje imię, które nadały mu pracowite dni powszednie i święta. Każdy człowiek ma swoje imię, ubarwione przez pory roku. Każdy człowiek ma swoje imię, które nadał mu ogrom morza i które nadała mu śmierć. Każdy człowiek ma swoje imię.
אני מזמין את כבוד הכומר, הנרי קפקא, ואת כבוד הרב של קהילת יהודי קטוביץ', הרב יהושע אליס, לשאת דברי תפילה.
Zapraszam księdza Henryka Kawkę oraz rabina Yehoshua Ellis do odprawienia wspólnej modlitwy.
Czterech wiatrów, przybądź duchu i powiej po tych zabitych, aby ożyli. Wyjątek z księgi Ezechiela, Niech ten duch powieje w nasze serca, w nasze wnętrza, abyśmy wszyscy zostali odnowieni, inaczej podchodzili do spraw, które nie zawsze są naszą chlubą. Dziękuję wszystkim za przygotowanie tego szczególnego miejsca, a młodzież naszą, dorosłych zachęcam do wielkiej czci wobec tych, którzy polegli w Marszu Śmierci, aby im naprawdę ziemia była lekką. Byśmy wspólnie modlili się do naszego Boga, Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba. Dokonam teraz poświęcenia tego pomnika. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Requiescant in pace. Amen.
מזמור לדוד. אדוני רועי לא אחסר, בהנות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צלמוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. ערוך לפני שולחן נגד צוררי, דשנת בשמן ראשי כוסי רוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברא חיותיה וימליך מלכותיה, בחייכון ויומכון וחיי דכל בית Israel, בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעלמי עלמיא. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעולם מן כל ברכתא ושירתא תושבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים עלינו ועל כל Israel ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל Israel ואמרו אמן.